No nie ma co ukrywać, że jak dotarła do nas informacja, że rozgrywki zostaną wznowione, było widać sporą radość i entuzjazm w powrocie do treningów. Z takim samym entuzjazmem przyjechaliśmy dzisiaj na ten trudny mecz do Bełchatowa. Ten entuzjazm też przerodził się na to, że byliśmy dzisiaj w pierwszej połowie bardzo skuteczni, wygrywamy mecz bardzo kluczowy, bo pierwszy po tej pandemii. Oczywiście będziemy go analizowali. Chłopakom należą się duże słowa uznania za skuteczność i za to, że grali do końca i wytrzymaliśmy to tempo, bo Bełchatów był zespołem po przerwie bardzo groźnym. My do przerwy byliśmy zespołem, który kąsił, a po przerwie nie byliśmy zespołem, który kąsił, tylko te akcje się zbyt szybko kończyły i przez to też Bełchatów, nie mając nic do stracenia, próbował bardzo szybko przenosić ciężar gry pod naszą bramkę i robił to naprawdę dobrze. Musieliśmy wszyscy się mocno napracować, żeby ten mecz skończyć z wynikiem bez utraty bramki.